No dobrze, skoro już wiemy, jak się ukrywać, to może teraz pytanie, gdzie fotografować te ptaki? Mm, Jako że jestem z Wrocławia, całe życie mieszkam w dużym mieście, to znaczną część moich zdjęć robię we Wrocławiu, w różnych parkach wrocławskich, nad, nad Odrą, gdzieś na podwrocławskich polach. I okazuje się, że można tam spotkać mnóstwo różnych gatunków. Ja wam powiem, one nawet nie muszą być rzadkie. No może być zwykła sikora bogatka. Tylko kwestia w tym, żeby ją jakoś ciekawie uchwycić, żeby takie zdjęcie się później podobało. Albo szpaki. Można powiedzieć, że zwykłe czarne ptaki, ale okazuje się, że przy odpowiednim świetle taki ptak mieni się perłą kolorów. Przez niebieski, popielaty, różowy. Nawet kiedy rozłoży skrzydła, dostaje innych barw. Wygląda to niesamowicie. I takim, takie zdjęcia też bardzo lubię robić we wrocławskich parkach. Kiedy są jakieś jeziorka, tam też ptaki lubią się kąpać, szczególnie w miastach, gdzie zwykle jest cieplej, gorąco. Szpaki, różne wróble, sikorki. Można porobić ciekawe zdjęcia. Ale także we wrocławskim rynku można porobić e, fajne kadry. Tutaj zwykły gołąb. Można powiedzieć, że gołębie są brzydkie, e, takie niefotogeniczne. No może większość jest, ale jednak zdarzają się perełki i ja jako fotograf staram się wybierać właśnie takie kadry, które z czegoś na pozór brzydkiego potrafią zrobić coś pięknego. I tak tutaj gołębie, to jest akurat plus gołębi, że się nie boją człowieka, więc nie muszę się specjalnie do nich maskować. Pozwoliły mi podejść bardzo blisko, przez co udało mi się tak naprawdę sfotografować tylko wycinek jego głowy z okiem. Okazuje się, że gołąb ma dookoła, dookoła głowy i szyi ciekawe kolory, które chciałem uchwycić na tym zdjęciu. Innym razem fotografowałem kormorana na wrocławskiej zamarzniętej rzece. To było w jednym z wrocławskich parków. Ogólnie fotografowanie w parkach ma swoje plusy i minusy. Plusy są takie, że te zwierzęta są już troszeczkę przyzwyczajone do widoku ludzi, więc się tak nie boją. Jest ich też sporo w parkach. Minus jest taki, że są ludzie. Ludzie generalnie dziwnie na mnie reagują, jak widzą fotografa, który przez dwie godziny się nie rusza i siedzi w jednym miejscu. Tak było w tym przypadku. Leżałem sobie od trzech godzin na lodzie w zimie, fotografując tego kormorana. Wszystko było super. Kormoran suszył przede mną skrzydła, prawo, lewo. Karta mi się zapełniała.
Nieopodal był mostek i przez ten mostek raz na jakiś czas przechodzili ludzie. Wszystko było okej, ale pewnego razu przyszedł jakiś starszy pan i tak stał na tym mostku, stał, po chwili zaczął coś wymachiwać w moją stronę i krzyczeć. Ja tak nie mogłem się za bardzo ruszyć, mu odpowiedzieć, bo by ten kormoran się spłoszył. Więc tak sobie cały czas leżałem z obiektywem wycelowanym. Po jakimś czasie pan poszedł z mostku. Ja mówię, uff, zagrożenie minęło. Dalej robię zdjęcia. Nie minęło dziesięć minut, a przyjechała policja. Podbiega do mnie funkcjonariusz, wchodzi na ten lód, prawie by się poślizgnął i, i tak mówi, przepraszam, przepraszam. Ja mówię, o co chodzi? Bo dostaliśmy wezwanie, że jakiś nieprzytomny pijak leży na lodzie z butelką w, flaszki w ręce. Ja mówię... Okazało się, że ten pan pomylił właśnie mój obiektyw z flaszką, a mnie jako nieprzytomnego pijaka. Niestety, tak się też zdarza. Jednym z moich ulubionych gatunków ptaków jest sowa uszatka. Występuje w większości wrocławskich parków. Jednak jest na tyle skryta, że prawdopodobnie większość z Państwa jej nie widziała. Pewnego razu udało mi się namierzyć rodzinę uszatek w pobliskim parku i praktycznie codziennie po szkole, po zajęciach chodziłem ją fotografować. W pewnym momencie te ptaki tak się do mnie przyzwyczaiły, że traktowałem jak swojego. Nawet doszło raz do takiej sytuacji, że mama uszatka poleciała na pobliską łąkę polować na myszy. Ja mogłem normalnie podejść, kucnąłem sobie, a uszatka latała w prawo, w lewo, kompletnie mnie ignorując. To też jest niesamowite. I dzięki temu udało się porobić takie zdjęcia. Taką sytuację tylko raz miałem, bo akurat był rok, który nie obfitował w myszy. I przez to, że tych myszy było tak mało, rodzice musieli wylatywać bardzo wcześnie na łowy, jeszcze przed zachodem słońca, żeby po prostu wykarmić swoje młode. Zimą uszatki można spotkać na wielu wrocławskich cmentarzach, w parkach. Tam mają ciszę, spokój. Tutaj zdjęcie właśnie uszatki z Wrocławia. Żeby je sfotografować, bo uszatki zimują właśnie na takich świerkach gdzieś, ale wysoko, więc kiedy się idzie je oglądnąć czy sfotografować, to zwykle w tle jest niebo. A ja chciałem, żeby na moim zdjęciu, wiadomo, już mówiłem o mojej bziku na punkcie perspektywy, zawsze na wysokości oczu ptaka. No i tak myślałem, jak to zrobić, żeby być na wysokości oczu uszatki. Mm. Wpadłem na pomysł, żeby na cmentarz wziąć drabinę. I ta, <laughs> tramwajem jechałem z drabiną, potem na cmentarz poszedłem z drabiną, rozstawiłem i po prostu z drabiny już udało mi się sfotografować taką sowę. Także tak to wygląda.
Powiem wam, bardzo istotną kwestią jest perspektywa. Można powiedzieć zwykłe kwiaty. Tutaj są akurat śnieżyce wiosenne. Niby zdjęcie jest ok, no widzimy na pierwszym planie ptak, kwiaty, jakieś zachodzące słońce w tle, ale ja zawsze staram się szukać czegoś ciekawego, jakiejś ciekawej perspektywy, która spowoduje, że zdjęcie mm, przykuwa uwagę na dłużej. I w tym przypadku spróbowałem schować obiektyw pod kielichy kwiatów i w ten sposób no, wyszło takie trochę inne zdjęcie właśnie. Także jakbyście kiedyś robili zdjęcia, to właśnie tak długo próbujcie sfotografować dany obiekt z różnych stron, aż znajdziecie coś ciekawego, coś wyjątkowego. Tak naprawdę wszędzie można fotografować. Tutaj raz byliśmy na grillu i w środku nocy przyleciał taki owad piękny. Postawiłem latarkę z komórki naprzeciwko i w ten sposób oświetliłem go od tyłu. Zrobiłem takie zdjęcie. Jednym z moich ulubionych miejsc do fotografowania jest moja działka. Tutaj mam postawioną taką profesjonalną kryjówkę fotograficzną. W środku jest fotel Opla, więc jest bardzo wygodnie. I generalnie z przodu mam karmnik, więc przylatuje mi w zimie do tego karmnika mnóstwo różnych gatunków ptaków. Tutaj widzimy z lewej strony szczygła, potem dzwońce, mazurka i grubodzioba. I tam spędzam bardzo dużo czasu fotografując te ptaki. Oczywiście nie fotografuję je na karmniku, bo to wygląda niekorzystnie. Staram się fotografować te ptaki albo jak są gdzieś przy karmniku, albo jak dolatują. Wtedy te zdjęcia są dużo ciekawsze. Szczygły bardzo ładnie wyglądają w locie. Kiedy siedzą, mają widoczne tylko malutkie takie przecinkę żółtego koloru. Natomiast w locie one się zmieniają w zupełnie inne ptaki, jak, jak motyle praktycznie. Na działkę przylatują mi także dzięcioły. Tutaj widzimy dzięcioła średniego i sikorę modraszkę. A także przylatuje mi bardzo dużo wróbli. Wróble są pospolite, ale wiadomo, jak będzie jakaś ciekawa kompozycja, no to czemu nie zrobić im zdjęcia? Czasami dzięcioły spotykają się z wróblami i wtedy dochodzi do różnych ciekawych scen, bo wróble, mazurki, wróble domowe, mimo że są małe, dużo mniejsze od dzięcioła, są bardzo zadziorne. I potrafi te, taki wróbelek siedzieć na tej gałęzi i za nic sobie nie robić yy, obecności takiego dzięcioła, odpierać ataki. Yy, no chyba że przyleci krogulec. Krogulec to jest taki ptak, który poluje na moje ptaki, które do karmnika przylatują. Jednak żeby ich nie zjadał, postanowiłem ochronić te moje różne dzwońce, sikory. Postawiłem koło karmnika taką gigantyczną stertę chrustu, jakieś gałęzie. I w ten sposób, kiedy tylko krogulec przyleci do karmnika, te wszystkie drobne ptaki chowają się do tej sterty, są tam kompletnie bezpieczne. Szczeliny są zbyt małe dla krogulca.
I wtedy taki krogulec tylko sobie siedzi na gałęzi, ale nie może zjeść żadnego z moich ptaków. Jednak pewnego razu biedny dzięcioł zapomniał o schowaniu, zapomniał o w ogóle ucieczce w bezpieczne miejsce. Przyleciał krogulec. Jednak tak go zaskoczył, że ten już nie był w stanie nic zrobić, bo kiedy by poleciał, to krogulec by od razu zobaczył, że jest jakiś ruch. Dlatego dzięcioł wpadł na inny pomysł. Postanowił się tak schować za pniem, żeby być zupełnie niewidocznym dla krogulca. I powiem wam, sprawdziło się to, bo krogulec posiedział sobie na, na gałęzi przez jakieś dwie trzy minuty, tak samo dzięcioł, a potem poleciał sobie i dzięcioł z powrotem wrócił do żerowania. Duża większość z moich y, gatunków, z ptaków, które przylatują do karmnika, to są dzwońce. Mm, wiadomo, kiedy w jednym miejscu jest zbyt duże nagromadzenie ptaków, to czasami dochodzi do sprzeczek. I takie sprzeczki też chętnie fotografuję. Jednak trwają one ułamek sekundy, więc żeby zrobić zdjęcie sprzeczki, tak naprawdę trzeba w ciemno nacisnąć spust migawki przed taką bójką. No i po wielu tysiącach prób w końcu udało mi się porobić parę ciekawych zdjęć. Sprzeczki są także międzygatunkowe. Tutaj widzimy z prawej strony szczygła i z lewej dzwońca.